Zapraszam do opisu, tam znajdziecie ciekawe kanały, które być może też Was zaciekawią. Cześć! W dzisiejszym filmiku pokażę Wam, jak sprawdzić całą przekładnię C V T, czyli nasz wariator, sprzęgło, dzwon w domowych warunkach, bez rozkręcania tych części, czyli sprawdzanie wstępne, ponieważ dokładne sprawdzanie wariatora, dzwonu, sprzęgła, korektora momentu obrotowego i konserwacja i tak dalej znajdziecie w innych filmikach na moim kanale. Także zapraszam. Pierwszą sprawą jest nasz pasek napędowy. Musimy sprawdzić, czy się nie rwie, tak jak w tym przypadku tutaj. Tutaj jest to tani pasek napędowy za trzynaście złotych. Jak widzicie, rwie się już od momentu jego założenia. Był bardzo sztywny, śmierdziało, gdy się odpaliło skuter i tak dalej, i tak dalej. Ale gdy mamy dobry pasek, nie jest naderwany tak jak tutaj, wydaje się w porządku, to musimy zmierzyć tutaj średnicę u góry, jaką on posiada, i na pasku zazwyczaj jest długość jego, szerokość oraz trzecie oznaczenie to jest bodajże kąt tego paska napędowego. I sprawdzamy sobie u góry, jaka jest szerokość. Gdy na przykład z osiemnastu zrobi nam się siedemnaście, jeszcze można na takim pasku jeździć, aczkolwiek trzeba pamiętać o tym, iż mniejsza jego tutaj jego szerokość w tym położeniu równa się z, z mniejszym tutaj wchodzeniem tego paska, ponieważ im będzie węższy ten pasek po czasie, tym mniej będzie wchodził nam do góry i tak samo z tyłu będzie mniej wchodził na dół. Także pasek wiemy, jak sprawdzić. Teraz przejdźmy dalej, co zrobić. Bierzemy sobie, najlepiej byłoby ściągnąć pasek, aczkolwiek wiadomo, teraz z paska nie będziemy ściągać, ale bierzemy sobie, gdy skuter mamy na podpórce, nie jest silnik wyjęty tak jak w tym przypadku. Jedna osoba niech nam naciśnie na kierownicę, tak żeby tylne koło było w górze. Kręcimy kołem i sprawdzamy, czy dzwon ma bicie boczne oraz góra-dół, ponieważ gdy dzwon będzie miał bicie, łożysko tutaj z przekładni będzie nam się wybijać. Gdy nie ma bicia, sprawdzamy sobie góra-dół, czy łożysko z przekładni nie jest wybite, czy nie ma luzu. W tym przypadku jest wszystko w porządku. Kolejną rzeczą musielibyśmy sprawdzić sobie korektor momentu obrotowego. I tutaj już byśmy musieli sobie zdjąć wariator, wyjąć pasek i zakręcić tym korektorem momentu obrotowego i sprawdzić na wewnętrznych stronach, czy nie ma bicia. Gdy to bicie by się pojawiło, yy, mogę Wam gwarantować, iż będzie zrywać Wam paski napędowe, ponieważ te paski będą się grzały, cała przekładnia, te talerze będą się nagrzewać wskutek tego i pasek po prostu nam się rozwulkanizuje. Kolejną rzeczą, gdy jesteśmy już tu z tyłu i jeszcze tego nie mamy rozkręconego, ściskamy sobie z tyłu korektor momentu obrotowego. Są to te talerze i sprawdzamy, czy on chodzi płynnie i czy ten talerz, który się przesuwa, Nie ma takiego bicia. Chwytamy sobie go i próbujemy ruszać. Gdy nie da się tak nim ruszać, jest wszystko w porządku. Gdy on się rusza na boki, to ten talerz jest zużyty, flansza z tego talerza również może być zużyta i należy taki korektor już sobie zdjąć do weryfikacji. Kolejną rzeczą jest sam wariator. I teraz sprawa jest prosta. Pasek musi, korektor musi być rozciągnięty, tak żeby pasek był w środku. Pasek musi być luźno i sprawdzamy sobie, czy wewnętrzna część wariatora, ta co się przesuwa, tam głębiej jest, czy nie ma bicia na boki, ponieważ gdy będzie bicie na boki, skuter będzie słabo nam przyspieszał i nie będzie pracował ten wariator efektywnie. Także sprawdzamy sobie, uważając na to, żeby teraz nie wyciągnąć tego korektora do przodu, bo jak go wyciągniemy do przodu, rozsypią nam się rolki i wypadną. Lekki luz będzie, ale to ma być tylko lekki na boki, tak jak tutaj. Ale gdy ten wariator się majta, to znaczy, że tuleja miedziana, która jest w środku bądź mosiężna, jest po prostu zużyta i należy taki wariator wymienić. Kolejną sprawą sprawdzamy sobie wariator przód i tył. Jak widzicie, tutaj lekki luz jest, będzie, ponieważ z tyłu są ślizgi, a jak gdyby ten luz był nadmierny bądź tak duży, że byłoby słychać metal, to oznacza, że ślizgi są do wymiany. I tu możemy również sprawdzić łożysko na wale, czy nie jest wybite. Tu jest w porządku, nie ma żadnego luzu i możemy sobie wszystko zdemontować i sprawdzać tak jak w innych filmikach. Także jeśli podobał Ci się odcinek, daj łapkę w górę, udostępnij, napisz komentarz, co sądzisz o takich filmikach i poślij to dalej koledze. Na razie.